Chciałem wszystkim, którzy tutaj przybyli, już teraz serdecznie podziękować. Dobrze służycie ojczyźnie. Dziękuję.
Chodźcie z nami, dziś nie biją!
Z wami,
Telewizję Trwam i Telewizję Republika i wiele innych mediów, ale te media są niszczone przy pomocy zarówno działań służb, administracji państwowej, jak i biznesu, który potrafi, tak jak w przypadku Rzeczpospolitej, wyrzucić całą redakcję z pracy tylko dlatego, że ujawniła oczywiste fakty. Dzisiaj zagrożenie wisi nad każdym medium, które nie jest przychylne władzy. Musimy walczyć i bronić tych mediów, bo te media to nasz sposób walki o wolność.
Legiony to żołnierska nuta, legiony to straceńców los, legiony to żołnierska nuta, legiony to wiary stos. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy nasz życia los, na stos, na stos. Pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy.
Dziękuję. Szanowni Państwo, dzisiejszy pochód jest jak co roku pochodem pamięci, bo przecież nie pierwszy raz idziemy, ale jest także pochodem zwycięstwa, bo wygraliśmy te wybory. I nie chodzi o to, czy było to 3 czy 5%. Chodzi o to, że Polacy, a w szczególności młode pokolenie Polaków, pokazało, że chce w Polsce zmian.